Sa mem sime tot montre mwa, sa mem sime ki mo pou pase. Sa sime la yal laba mem, sa mem sime ki mo pou pase. Sa mem sime to finn met mwa, sa mem sime dir pou pase. Sa sime la, sime lalimier, sa mem sime ki mo pou pase. Bon konsey ki vinn dan lalimier, li kouma soley ki pe leve gramatin, ki donn saler depi boukou bann ane. So sazes ki nou tou bizin pe swiv.
Cześć kochani, obiecałam, że podzielę się z Wami słońcem i pięknymi widokami. Otóż jesteśmy już na Mauritiusie. Po bardzo ciężkiej podróży, która trwała kilkanaście godzin, chyba 17, dolecieliśmy dzisiaj rano na Mauritius. Jak u nas jest godzina tutaj 9, to u Was była 6 rano. Natomiast podróż była dosyć ciężka, lecieliśmy przez Paryż. Z Paryża to był mój najdłuższy lot w życiu, bo trwał ponad 11 godzin, prawie 11,5 godziny już na sam Mauritius. Tu jest przepiękna pogoda, jest lato, więc 30 stopni. Słoneczko świeci, od czasu do czasu przewali się jakaś chmurka, która odświeży powietrze. Jest naprawdę pięknie. My oczywiście z Piotrem zdecydowaliśmy się na wycieczkę poprzez zaklepanie noclegów na portalu booking.com. Znaleźliśmy sobie bardzo fajny lokal, gdzie mogłoby się za tą cenę przespać 6 osób. No niestety my płacimy za to wszystko, bo nie zdążyliśmy Was zaprosić <laughs> na tę eskapadę. Natomiast płacimy za nocleg około 60 euro za dobę, a miejsca jest jeszcze na 6 osób. Wynajęliśmy też samochód, który czekał już na nas na lotnisku. Oczywiście o samochodzie trzeba pamiętać trochę wcześniej, jak się tu przylatuje, żeby go zarezerwować, pomimo licznych wypożyczalni, to jednak samolot, którym przyjechaliśmy, miał prawie 500 osób na pokładzie, więc kolejka do wypożyczalni była bardzo długa. Jednak my zarezerwowaliśmy sobie wcześniej, pan przyjechał już z kluczykami. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że jeździ się tu lewą stroną, a na dodatek jeszcze dostaliśmy samochód z automatyczną skrzynią biegów, co dostarcza nam, no powiem tak, bardzo wesołych momentów. Jeszcze dzisiaj Pomiędzy lotniskiem a kwaterą mało żeśmy nie zasnęli, dojeżdżając już do swojej kwaterki ze względu na potworne, potworne zmęczenie materiału. W związku z tym teraz, pierwszy wieczór, jestem na najpiękniejszej plaży, ponieważ nasza lokalizacja właśnie tutaj się mieści, w miejscowości Flic en Flac. Jest to jedna z najpiękniejszych mauritiusowych plaż prosto z przewodnika. Popatrzcie. Reszta nowinek jutro, jak odpoczniemy.
All right.